Jesteśmy zespołem ZSE-Space i bierzemy udział w konkursie ogólnopolskim cansat, w którym drużyny z wszystkich szkół ponadpodstawowych zbierają się i budują własne satelity.
Obowiązkowym celem konkursu jest wysyłanie danych temperatury oraz ciśnienia na Ziemię do naszej stacji poprzez komunikację radiową, właśnie anteną, a naszą misją dodatkową jest rejestrowanie cieczy podczas 0G.
Badamy zachowanie cieczy podczas warunków startu i to jest ważne dla rakiet dzisiejszych, które mają z tym problemem, tak jak mogliśmy zauważyć przy ostatnim starcie Starshipa. Podczas separacji pierwszego stopnia musieli zawrócić pierwszym stopniem, natomiast podczas tego obrotu stracili silniki. Jest to najprawdopodobniej spowodowane tym zjawiskiem, które chcemy zbadać dzięki naszej satelicie.
Jestem jednym właśnie z programistów, ponieważ trzeba dużo czujników zaprogramować do tego i trzeba te czujniki przesyłać jeszcze na Ziemię. I ta antena właśnie odbiera. Jest taka duża, bo rakieta zostanie wystrzelona na 3 km do góry, więc jest to duża odległość i ta antena właśnie na takie odległości się sprawdza bardzo dobrze.
Moim zadaniem w całym programie ZSE-Space była elektronika oraz outreach, czyli rozpowszechnianie naszego projektu. Oczywiście jest to wszystko finansowane oraz organizowane przez ESA, więc mamy bardzo dużo też finansów i bardzo dużo organizatorów, którzy mogą pomóc nam robić właśnie to, co robimy, czyli te nasze satelity. Będą one wystrzelone około 2 km w powietrze na rakiecie Solaris, która jest zbudowana przez Polskie Towarzystwo Rakietowe. Opisałbym próbne starty za dość udane. Oczywiście nie obyło się bez żadnych pomyłek albo niedopatrzeń, ale zdecydowana większość testów jest przeprowadzona bardzo dobrze oraz wyniki nas satysfakcjonują. W pierwszym teście nasz satelita został wyniesiony na 120 metrów dronem. Zrobiliśmy to w kolaboracji z bardzo popularnym youtuberem. Jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ zdecydowana większość rzeczy poszła tak, jak przewidywaliśmy oraz mogliśmy przeprowadzić różne testy oraz przetestować nasze czujniki.
Chcemy podczas lotu na pewno udokumentować wszystko, co się dzieje w środku za pomocą naszych kamer, które zamontowaliśmy w satelicie. Te dane najprawdopodobniej opublikujemy na koniec konkursu, żeby były dostępne dla wszystkich.
Na ten moment walczymy o możliwość polecenia na rakiecie, czyli wstawienia naszej satelity do środka. Na początku konkursu było 90 drużyn, potem po pierwszym raporcie zostało 33, natomiast w ostatecznym FDR zostanie 6 drużyn, które będą miały okazję wystrzelić swoją satelitę na rakiecie.
Naszym marzeniem jest zrealizowanie tego projektu, żeby on wyszedł, żeby chłopcy poznali, jak pracuje się metodą projektową i tu przy pomocy tego konkursu poznają. Co jakiś czas cyklicznie wykonują sprawozdania, uczą się i programują przede wszystkim elektronikę, którą my im staramy się przełożyć. I już wielkim sukcesem jest ten etap dla nas, że udało im się zakwalifikować wyżej. Sami do tego doszli, sami wszystko robią dosłownie. Czasami tylko konsultujemy co i jak, ale z reguły wszystko oni robią. Od strony programowej radzą sobie wyśmienicie. Z mojego punktu widzenia, jak widzę, co się dzieje, jakie piszą oprogramowanie, jak się komunikuje, 1,5 kilometra zasięg tej satelity na Ziemi, jak testowali, wszystko im działa. I to jest z naszego punktu widzenia jest bardzo duży sukces, że chłopcy sobie radzą.
Czy wy marzycie o tym, żeby pracować w Europejskiej Agencji Kosmicznej?
Planuję właśnie polecieć do Ameryki i zrobić uprawnienia na silniki wysokiej mocy, więc zamierzam raczej iść w stronę Europejskiej Agencji Kosmicznej lub NASA.
I to ty chciałbyś wysłać astronautę w kosmos?
Tak.